Witamy Was wszystkich, witamy, na przedstawienie zapraszamy, które odbędzie się za chwilę, by uczcić dzisiejsze święto miłe.
Moja babcia razem z dziadkiem niby zawsze to przypadkiem cukiereczki dla mnie mają i mnie często przytulają. Razem chodzą po kularach, bo dobrana jest z nich para. Babcia dzierga nam skarpetki, rękawiczki i beretki. Dziadek zawsze ma przy sobie cukierki i pokazuje, jaki świat jest wielki. Opowiada tym, jak dawniej bywało, a o dawnych czasach wie niemało. Babcia częstuje mnie szarlotką i uśmiecha się do mnie słodko. Babcia i dziadek są kochani, nie oddam ich nigdy i za nic. Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Poprosimy teraz babcię, babciu z tajemniczą miną, opowiadaj swoją bajkę, a za każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Posadzimy teraz dziadka na fotelu wiklinowym. Dziadku, powiedz nam zagadkę całkiem nową, prosto z głowy, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Babciu, babciu, przyjmij moje serce. Babciu, babciu, czy mogę dać ci więcej? Dam laurkę i piosenkę, mocno chwycę cię za rękę. Babciu, babciu, przyjmij moje serce. Babciu, babciu, czy mogę dać ci więcej? Dam ci spacer i rozmowę, dam ci kwiatki kolorowe. Babciu, babciu, przyjmij moje serce. Babciu, babciu, czy mogę dać ci więcej? Dam ci buzię uśmiechniętą, bo to, babciu, twoje święto. Babciu, babciu, przyjmij moje serce. Babciu, babciu, czy mogę dać ci więcej? Babciu, babciu, przyjmij moje serce. Babciu, babciu, czy mogę dać ci więcej?
Bo ja śpiewałem.
Dla babci słońce mamy i buziaczki dla dziadziusia. Dziś życzenia składa wnusia i piosenkę śpiewa wnusia, aby babcia i dziadziusio długo żyli, aby uśmiech dla nas mieli w każdej wolnej chwili. Za to, że codziennie siebie ofiarujesz. Za troskę i za miłość. Tobie, babciu i dziadku, dziś dziękuję.
Kto to jest dziadek?
Tato naszej mamy lub taty. Dziadek to jest, że daje słodycze.
Dziadkiem chodzę na spacery.
Kto to jest babcia?
Babcia to mama to mojego taty. Mama lub mojej mamy.
Babcia daje prezent.
Babcia nas przytula. Babcia dobrze gotuje.
Czy każda kobieta jest babcią?
Nie, bo nie każdy ma wnuki.
Czy każdy mężczyzna jest dziadkiem?
Nie, bo nie każdy ma wnuki.
Jakie cechy powinna mieć wasza wymarzona babcia?
Jak moja babcia Ewa.
Czym wyróżnia się wymarzony dziadek?
Jest taki jak dziadek Sławek.
Jaka powinna być babcia, a jaki dziadek?
Babcia powinna być kochana, a dziadek rozśmieszający.
Co lubisz robić z babcią?
Piec ciasteczka. Lubię z babcią gotować. Lubię z babcią robić pierniki.
Lubię bawić się z babcią.
Co lubisz robić z dziadkiem?
Jeździć na rowerach. Lubię, jak dziadek ze mną się bawi. Lubię, jak dziadek mnie wozi w taczce. Lubię z dziadkiem jeść kiełbasę.
Co chciałabyś powiedzieć dziadkom?
Kocham, a jesteście najlepsi.
Najlepszych dziadków na świecie.
Jesteście super bohaterami.
Czego możemy im życzyć z okazji ich święta?
Dużo zdrowia.
Szczęścia z uśmiechem. Super wnuków jak ja! Super wnuków jak ja.
Kochamy!